Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj szybki i łatwy przepis na bułki śniadaniowe, które bez problemu można piec codziennie. No to zaczynamy! Do naczynia wlewamy około sto mililitrów zimnego mleka, to jest około pół szklanki. Dolewamy odrobinę gorącej wody. Łącznie płynu powinno być sto osiemdziesiąt mililitrów, czyli około trzy czwarte szklanki. Wsypujemy trzy czwarte łyżeczki cukru. Mleko z wodą powinno mieć letnią temperaturę. Następnie dodajemy świeże drożdże. Na tę porcję ciasta wystarczy około osiem do dziesięciu gramów drożdży, czyli jedna dwunasta ze stugramowego opakowania drożdży. Drożdże kruszymy na małe kawałki i dodajemy do mleka z wodą. Drożdże można poporcjować, zamrozić i wyjmować przed pieczeniem bułek. Mieszamy i na chwilę odstawiamy. Do misy wsypujemy dwie szklanki mąki pszennej. Można dodać mieszankę mąk. Ja wsypałam jedną szklankę mąki typ czterysta pięćdziesiąt i jedną szklankę mąki typ sześćset pięćdziesiąt. Dodajemy jedną łyżeczkę soli i suche składniki mieszamy. Wlewamy przygotowany płyn z drożdżami. Wbijamy jedno małe surowe jajko. Wlewamy dwie łyżki oleju i z tych składników wyrabiamy ciasto. Można to zrobić mikserem lub ręcznie. Najpierw zamieszać łyżką, a następnie wyrobić ręką. Wyrabianie ciasta zajmuje około cztery do pięciu minut. Gotowe ciasto może się lekko lepić. Deskę lub stolnicę posypujemy mąką. Wykładamy ciasto. Z podanej ilości składników można przygotować cztery do pięciu bułek, więc ciasto dzielimy na cztery lub pięć części. Ja podzieliłam na cztery części, aby upiec cztery duże bułki. Następnie formujemy bułeczki. Ciasto zawijamy do środka i formujemy okrągłe bułeczki.
Uformowane bułeczki można przełożyć na odpowiednio pocięte kawałki papieru do pieczenia. I tak przygotowane bułeczki odstawiamy w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na około trzydzieści czterdzieści minut, w zależności od temperatury, w jakiej będą rosły. Wyrośnięte bułeczki obsypujemy mąką. Nacinamy na pół, ale nie do końca. I nie ma znaczenia, czym to zrobimy. Można patyczkiem, tępym nożem, ręką, dowolnie. Ważne, że będą pyszne. Ja dzisiaj będę piekła we frytkownicy beztłuszczowej marki Instant. Temperaturę ustawiamy na sto osiemdziesiąt stopni, czas dziesięć minut i urządzenie włączamy. Wyjmujemy kosz frytkownicy. Bułeczki przekładamy do rozgrzanego kosza. Kosz wkładamy do frytkownicy. Po ośmiu minutach bułeczki należy obrócić, aby były rumiane i chrupiące również od spodu. W piekarniku należy piec w temperaturze dwieście stopni przez około dwadzieścia minut. Polecam, bułeczki są chrupiące i przepyszne. I szybko się je przygotowuje. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!